Cezary Graf, dzień dobry. Rzecz, o której będzie dzisiaj, jest absolutnie praprzyczyną, dlaczego system finansowy w postaci, w jakiej go znamy, nie przetrwa. Całkowicie rozumiem, że można to było przeoczyć, że można było nie zauważyć tego, o czym będę dzisiaj mówił, ponieważ można było zajmować się tymi rzeczami pięć, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia, trzydzieści lat temu, kiedy procesy, o których będę mówił, nie miały miejsca. Social media pojawiły się około dziesięciu lat temu, miały swój wybuch razem ze smartfonami. Potrzeba było kilku dobrych lat, aby te usługi i te urządzenia spenetrowały rynek. I od około trzech, pięciu lat można powiedzieć, że nasycenie jest niemalże pełne. Dodatkowo potrzebne było kilka lat, aby poprzestawiać w głowach. I koniec końców jesteśmy obecnie w sytuacji, w której zwykły mężczyzna jest znacznie mniej interesujący od telefonu dla zwykłej kobiety. Można powiedzieć, panie Cezary, co pan mówi, Czarku, co ty mówisz, tak nie jest. W okularach a, różowych taty, wujka inaczej oceniać tą sytuację, pamiętając na przykład swoje doświadczenia sprzed dziesięciu, dwudziestu, trzydziestu lat. Obecnie niestety tak to wygląda. Zwykły mężczyzna jest mniej interesujący dla zwykłej kobiety od telefonu. I ten zwykły mężczyzna, który zarabia trzy, sześć, dziewięć tysięcy złotych i ciągnie ten zombie cyrk zwany ekonomią za oknem do przodu, myśli logicznie najprawdopodobniej. I zdołał wykoncypować, że nie zostanie piłkarzem w Lidze Mistrzów, nie zostanie raperem zza oceanu, ani multimilionerem podróżującym pomiędzy kontynentami przy pomocy odrzutowca. Więc poddał się. Kryzys męskości też ma miejsce, jest gigantyczny, to jest jeden z jego elementów. A ten mężczyzna się poddał, ponieważ łatwo wykoncypować, że aby zatankować elektryczną hulajnogę i zapłacić za dach nad głową, to nie trzeba się tak bardzo wysilać. I jako że system finansowy jest pewnego rodzaju piramidą Ponziego, która doznała niewypłacalności w dwa tysiące dziewiątym roku i od tego czasu przy pomocy banków centralnych i dodruku ten Ponzi jest trzymany pionowo. Po prostu klientem, który się skończył w dwa tysiące dziewiątym roku, są banki centralne. To, to jest praprzyczyna, dla której to dłużej nie będzie funkcjonowało. W pewnym momencie skończy się też człowiek, kapitał ludzki i sam druk sprawi, że z jednej strony będziemy mieli kwadryliony jednostek waluty, z drugiej strony, mówiąc delikatnie, zdemotywowane pokolenie zdemotywowanych ludzi, kurczące się ilościowo i starzejące się. Ten system upadnie. Myślcie mądrze o swoich pieniądzach.